Moja szefowa zaczęła zapraszać mnie na prywatne spotkania. Okazało się, że zakochała się we mnie i zaczęliśmy się spotykać. Cześć wszystkim. Mam mały problem i potrzebuję rady. Sprawa wygląda tak. Moja szefowa Emily zaczęła zapraszać mnie na prywatne spotkania, które na początku wydawały się całkiem standardowe. Pracujemy w środowisku o dużym stresie, więc dodatkowe spotkania nie są czymś niezwykłym, ale zaczęło się dziać coś dziwnego. W powietrzu czuło się niewypowiedziane napięcie. Emily to charyzmatyczna, ambitna kobieta po czterdziestce. Ma ten rodzaj obecności, który wzbudza szacunek, ale ostatnio czułem, że patrzy na mnie inaczej. Na początku były to subtelne zmiany, przedłużone spojrzenia, bardziej osobiste pytania dotyczące mojego życia. Nie przywiązywałem do tego wagi, dopóki pewnego dnia, po szczególnie intensywnym spotkaniu, nie poprosiła mnie, żebym został. Wszedłem do jej biura, spodziewając się rutynowej rozmowy o naszym projekcie. Zamiast tego Emily zamknęła drzwi i zaczęła mówić o swoich uczuciach. Była zdenerwowana, plątała się w słowach. W skrócie, wyznała, że ma do mnie uczucia i chciałaby sprawdzić, dokąd to może nas zaprowadzić. Byłem w szoku, to mało powiedziane. Już odczuwałem napięcie w moim małżeństwie. Moja żona i ja oddalaliśmy się od siebie od jakiegoś czasu, ale nigdy nie wyobrażałem sobie, że to moja szefowa zakocha się we mnie. Emily i ja zaczęliśmy spędzać razem więcej czasu poza pracą, a to, co zaczęło się jako emocjonalne zbliżenie, szybko przekształciło się w coś fizycznego. Cała sytuacja przypominała wir, a ja zostałem wciągnięty w jego środek. Na początku byłem rozdarty między moim zobowiązaniem wobec żony, a tym niespodziewanym, intensywnym związkiem z Emily. Ciąg dalszy przyszedł po około miesiącu od rozpoczęcia naszej relacji z Emily, gdy wszystko zaczęło się wymykać spod kontroli. Moja żona Laura była w ostatnich tygodniach coraz bardziej zdystansowana, a ja spędzałem więcej czasu z Emily pod pretekstem służbowych spotkań. Próbowałem utrzymać wszystko w tajemnicy, ale sekrety mają tendencję do ujawniania się. Pewnego wieczoru wróciłem wcześniej do domu z zamiarem zaskoczenia Laury miłą kolacją. Zamiast tego to ja doznałem niespodzianki. Wszedłem do salonu i zobaczyłem Laurę siedzącą na kanapie, wpatrującą się w telefon z wyrazem szoku i niedowierzania na twarzy. Szybko odłożyła telefon, gdy mnie zobaczyła, a ja zauważyłem, że płakała. W tej chwili poczułem ścisk w żołądku. Coś było nie tak. Laura nigdy nie ukrywała swoich uczuć, więc jej reakcja była czerwoną flagą. Delikatnie zapytałem, co się stało, ale ona się wahała. W końcu wyznała, że znalazła na swoim telefonie pewne wiadomości, wiadomości, które nie były przeznaczone dla jej oczu. Nigdy nie zapomnę wyrazu jej twarzy, gdy zaczęła odczytywać te wiadomości. Wiadomości między mną a Emily, opisujące intymne chwile i uczucia, które były dalekie od granic zawodowych. Moje serce pękło, gdy dotarła do mnie świadomość mojej zdrady. Laurze nie dało się ukryć bólu, a rzeczywistość mojego zdradzenia jej była nie do zaprzeczenia. W tamtej bolesnej chwili jasne było, że mój sekret wyszedł na jaw, a konsekwencje moich czynów zaczęły się rozwijać. Czułem mieszankę winy, wstydu i strachu przed tym, co miało nadejść. Rozczarowanie i złość Laury były przytłaczające i wiedziałem, że przyszłość przed nami będzie niezwykle trudna. Atmosfera w naszym salonie była dusząca, gdy Laura skonfrontowała mnie z dowodami mojej zdrady. Jej głos był mieszanką gniewu i niedowierzania, gdy domagała się wyjaśnień.
Widziałem ból w jej oczach i czułem, jak ciężar moich własnych wyborów mnie przytłacza. Czy to naprawdę się dzieje? Zapytała, jej głos drżał. Tak odpłacasz za wszystko, co dla ciebie zrobiłam? Próbowałem znaleźć właściwe słowa, ale żadne z nich nie wydawały się odpowiednie. Przyznałem się do romansu z Emily, tłumacząc, jak to się zaczęło i jak rozwinęło się w coś głębszego, niż się spodziewałem. Powiedziałem Laurze, że czułem się od niej oddalony od kilku miesięcy i że z Emily znalazłem niespodziewane połączenie. Reakcja Laury była mieszanką niedowierzania i rozpaczy. Myślisz, że chodzi tylko o to, że znalazłeś kogoś innego? Wybuchnęła. Zaniedbywałeś mnie przez miesiące, a teraz mówisz mi, że uprawiałeś z nią seks? Trudno było znieść jej gniew, ale równie bolesne było widzieć, jak bardzo czuje się zdradzona. Laura żądała odpowiedzi, jak długo to trwało, dlaczego nie byłem szczery i co zamierzam teraz zrobić. Jej pytania były bezlitosne, a każde z nich czułem jak sztylet wbijający się w moje serce. Nie wiedziałem, jak sobie z tym poradzić. Nigdy nie chciałem cię skrzywdzić, powiedziałem, próbując, aby zrozumiała, że moje emocje wymknęły się spod kontroli. Laura pokręciła głową, łzy płynęły po jej twarzy. Na przeprosiny jest już za późno. Muszę zastanowić się, co dalej. Wyszła z pokoju, zostawiając mnie samego z moimi myślami i bałaganem, który stworzyłem. Pozostałem sam, by zmierzyć się z rzeczywistością moich czynów i bólem, który spowodowałem, wiedząc, że wszystko, co myślałem, że wiem o naszym małżeństwie, zmieniło się nieodwracalnie. Dni po odkryciu Laury były wirującym chaosem emocji i decyzji. Przepełniało mnie poczucie winy, dezorientacji i głęboka strata. Spędzałem długie godziny, odtwarzając wydarzenia w myślach, próbując zrozumieć, jak wszystko mogło pójść aż tak źle. Laura postanowiła na jakiś czas opuścić dom i zamieszkać u swojej siostry, aby zastanowić się, co dalej. Pustka w domu była stałym przypomnieniem szkód, jakie wyrządziłem. Przez większość dni byłem otępiały, unikałem telefonów i wiadomości od Emily, nie będąc gotowym, by się z nią zmierzyć. Byłem jakby zawieszony między dwoma światami, które zniszczyłem. Kilka razy próbowałem skontaktować się z Laurą, aby wytłumaczyć się i prosić o szansę na naprawienie sytuacji, ale każda rozmowa kończyła się kolejnym bólem i frustracją. Laura, co zrozumiałe, była wściekła i za każdym razem, gdy rozmawialiśmy, było jasne, że zaufanie między nami zostało nieodwracalnie zniszczone. Tymczasem Emily również zmagała się ze zrozumieniem skutków naszego romansu. Nadal utrzymywała kontakt, ale nasze rozmowy były pełne napięcia i niepewności. Chciała mnie wspierać, ale nie mogłem pozbyć się uczucia, że nasza relacja straciła iskrę. Emocjonalna więź, która kiedyś wydawała się tak intensywna, teraz zaczęła przypominać ciężar. Zacząłem kwestionować wszystko, moje uczucia do Emily, przeszłość z Laurą i moje własne poczucie tożsamości. Poczucie winy, że zraniłem Laurę, ciążyło na mnie ogromnie. Czułem głęboki smutek z powodu tego, jak wszystko się rozwinęło.
Doceniałem towarzystwo i stabilność, jaką Laura mi zapewniała, ale jednocześnie czułem silną więź z Emily, której nie potrafiłem zignorować. Był to okres intensywnej introspekcji i emocjonalnego zamętu. Rozdarty między pragnieniem naprawienia tego, co zostało zniszczone, a świadomością, że niektórych rzeczy nie można naprawić, każdy dzień był walką o zaakceptowanie konsekwencji moich działań i znalezienie sposobu na dalsze życie w sytuacji, która wydawała się nie mieć łatwych odpowiedzi. Po kilku tygodniach emocjonalnych wstrząsów i trudnych rozmów, Laura i ja w końcu usiedliśmy, aby omówić naszą przyszłość. To była jedna z najtrudniejszych rozmów, jakie kiedykolwiek miałem. Oboje wiedzieliśmy, że nasze małżeństwo było napięte od dłuższego czasu, ale romans uwydatnił wszystkie ukryte problemy. Laura poświęciła czas na przetrawienie swoich emocji i przemyślenie swoich dalszych kroków. Kiedy się spotkaliśmy, jej postawa była spokojna, ale stanowcza. Dużo myślałam o wszystkim, powiedziała, jej głos był stabilny. Nie sądzę, że możemy to naprawić. Zaufanie jest zniszczone i nie mogę wrócić do tego, jak było. Pokiwałem głową, czując ciężar jej słów. Było bolesne to usłyszeć, ale wiedziałem, że miała rację. Nasz związek został fundamentalnie zniszczony przez moje zdrady, a naprawa tych szkód wydawała się niemal niemożliwa. Muszę skupić się na sobie i ruszyć dalej. Mam nadzieję, że rozumiesz, że to nie tylko kwestia tego, co zrobiłeś, ale także tego, jak od dawna się od siebie oddalaliśmy. Potrzebuję przestrzeni, aby się wyleczyć i przemyśleć, co będzie dalej. Było jasne, że Laura podjęła decyzję i mimo mojego pragnienia naprawy naszej relacji, nie mogłem zmusić jej, aby pozostała w związku, którego już nie chciała. Ustaliliśmy warunki naszej separacji, podzieliliśmy finanse, nasze rzeczy i inne kwestie logistyczne. To była pragmatyczna rozmowa, ale jednocześnie uznanie końca naszego wspólnego życia. Kiedy Laura pakowała swoje rzeczy i przygotowywała się do odejścia, poczułem głęboki smutek. Rzeczywistość naszej separacji uderzyła mnie mocno, a ja zostałem sam, by zmierzyć się z konsekwencjami swoich wyborów. Czułem pewien rodzaj ostateczności w jej odejściu, zamknięcie rozdziału, którego wcześniej w pełni nie przewidziałem. Z Laurą poza moim życiem musiałem teraz stawić czoła rzeczywistości mojego związku z Emily i zdecydować, czy jest to warte kontynuowania mimo chaosu, który stworzyliśmy. Decyzja o rozstaniu z Laurą była jedynie początkiem nowego etapu, wymagającego introspekcji, uzdrowienia i ostatecznie akceptacji konsekwencji moich działań. Z Laurą już poza obrazem zacząłem stawiać czoła nowym wyzwaniom z Emily. Intensywność naszego romansu była niezaprzeczalna, ale teraz, gdy kurz opadł, musiałem zastanowić się, czy to, co mieliśmy, było prawdziwe, czy jedynie reakcją na chaos, w którym oboje tkwiliśmy. Emily coraz częściej kontaktowała się ze mną, chcąc rozmawiać o naszej relacji i przyszłości. W końcu zgodziłem się na spotkanie w kawiarni, do której kiedyś chodziliśmy razem. Była to dziwna mieszanka nostalgii i niepewności, gdy usiedliśmy przy stole, oboje próbując zrozumieć emocjonalny bałagan, w którym się znaleźliśmy.
Myślałam dużo o nas, zaczęła Emily, jej ton był pełen nadziei i lęku. Wiem, że było ciężko, ale naprawdę mi na tobie zależy. Chcę zrozumieć, dokąd zmierzamy. Wziąłem głęboki oddech, próbując uporządkować myśli. Emily, też mi na tobie zależy, ale musimy być szczerzy wobec tego, co się wydarzyło. Moje małżeństwo skończyło się przez nas i wciąż próbuję to wszystko przetrawić. Nie jestem pewien, gdzie nas to zostawia. Emily spuściła wzrok na filiżankę kawy, wyraźnie poruszona. Rozumiem, to dużo dla nas obojga. Myślałam, że mamy coś wyjątkowego, ale teraz czuję, jakbyśmy byli złapani w wir, z którego nie możemy się wydostać. Nasza rozmowa przerodziła się w serię dyskusji na temat tego, czego oboje chcemy i potrzebujemy. Emily potrzebowała zapewnienia, że nasza relacja to coś więcej niż tylko sposób na odreagowanie, podczas gdy ja zmagałem się z własnym poczuciem winy i niepewności. Rozmawialiśmy o możliwości zbudowania czegoś nowego razem, ale było jasne, że przed nami długa droga. Rozmowa uświadomiła nam, że oboje szukamy odpowiedzi w obliczu tego chaosu. Nadzieje Emily na wspólną przyszłość były przygaszone przez rzeczywistość sytuacji. Chciała, byśmy pracowali nad naszym związkiem, ale fundament naszej relacji został zbudowany na chwiejnych podstawach niedawnych zdrad i emocjonalnych zawirowań. Po wyjściu z kawiarni miałem ciężkie serce, wiedząc, że nasz związek jest teraz pracą w toku. Wciąż mieliśmy wiele niezałatwionych emocji i pytań o to, czy naprawdę jesteśmy w stanie przezwyciężyć ból i zbudować coś trwałego. W tygodniach po naszej szczerej rozmowie w kawiarni, Emily i ja staraliśmy się nawigować naszą nową rzeczywistość. Połączenie między nami nadal było silne, ale fundamenty zaufania i stabilności były chwiejne. Oboje wiedzieliśmy, że odbudowanie zaufania będzie wymagało czasu i wysiłku, ale byliśmy zdeterminowani, aby spróbować. Jednym z pierwszych kroków było ustalenie granic i wspólne zobowiązanie się do bycia ze sobą szczerymi. Emily była zdeterminowana, by udowodnić swoje zaangażowanie, a ja starałem się być otwarty w kwestii moich uczuć i wątpliwości. Zaczęliśmy wprowadzać rutynę szczerych rozmów i regularnych spotkań, by rozmawiać o naszym związku. Pomimo naszych najlepszych starań, stare nawyki i niepewności zaczęły się pojawiać. Często przyłapywałem się na kwestionowaniu intencji Emily, a ona wyrażała frustrację z powodu moich ciągłych wahań. Stało się jasne, że nasza droga naprzód nie będzie prosta ani szybka. Pewnego dnia Emily zaproponowała, żebyśmy spróbowali terapii dla par. Na początku byłem sceptyczny, czując, że mogłoby to oznaczać, że nasz związek jest już skazany na porażkę. Jednak po kolejnych rozmowach doszedłem do wniosku, że terapia może być dla nas pomocnym narzędziem, by zmierzyć się z naszymi problemami i odbudować naszą więź. Znaleźliśmy terapeutę specjalizującego się w relacjach i rozpoczęliśmy wspólne sesje. Bywało to niekomfortowe, musieliśmy ujawniać surowe emocje i nierozwiązane konflikty, ale terapia zapewniła nam strukturyzowaną przestrzeń do zgłębiania naszych uczuć i nauki nowych sposobów komunikacji. Sesje terapeutyczne stały się kluczowym elementem naszej drogi, pomagając nam zrozumieć dynamikę naszego związku oraz ucząc nas skuteczniejszej komunikacji.
Terapia nie była szybkim rozwiązaniem, ale była krokiem ku uzdrowieniu i lepszemu zrozumieniu siebie nawzajem. W miarę jak pracowaliśmy nad odbudową zaufania, zaczęły pojawiać się małe postępy. Miewaliśmy chwile prawdziwej bliskości i wzrostu, ale też nadal zdarzały się trudne momenty. Pewnym wyzwaniem było, gdy Emily zasugerowała, byśmy zaczęli planować naszą przyszłość, mówiąc o większych życiowych decyzjach. Byłem zaskoczony, jak szybko chciała omawiać poważne sprawy i czułem, że zbyt wcześnie, by w pełni zobowiązywać się do planowania na dalszą przyszłość. Nasza rozmowa szybko przerodziła się w debatę o priorytetach i oczekiwaniach, co uwidoczniło, że nadal mamy przed sobą wiele do przepracowania. Choć spór był trudny, stanowił katalizator dla głębszych rozmów. Oboje przyznaliśmy, że musimy jeszcze omówić wiele spraw, jeśli nasz związek ma działać. Resztę weekendu spędziliśmy na szczerych rozmowach o naszych nadziejach i obawach, próbując znaleźć wspólną drogę. Gdy wróciliśmy do domu, mieliśmy poczucie, że choć droga przed nami nie będzie łatwa, jesteśmy bardziej zdeterminowani, by pracować nad naszym związkiem i odbudować jego stabilność. W miarę jak powracała pewna stabilność, zrozumieliśmy, że fundament naszego związku wciąż pozostaje kruchy. Zdecydowaliśmy, że będziemy kontynuować terapię par i utrzymywać regularne spotkania, aby mieć przestrzeń na rozwiązywanie naszych problemów. Nasze sesje dawały nam okazję do szczerych rozmów o celach i aspiracjach oraz pomagały utrzymać nasze zobowiązanie do wspólnego rozwiązywania trudności. Jednak nawet mimo naszych najlepszych starań, życie nieustannie poddawało nas próbom. Pewnego wieczoru podczas wspólnego obiadu Emily odebrała telefon od swojego kolegi z pracy, Jake'a. Jake był kimś, kto wspierał ją w trudnych chwilach, a gdy rozmawiała z nim, zauważyłem, że jej wyraz twarzy stał się napięty. Po zakończeniu rozmowy Emily była wyraźnie rozkojarzona. Gdy zapytałem, co się dzieje, niechętnie przyznała, że Jake zaczął naciskać, by porozmawiała o swoich uczuciach i naszej relacji. Okazało się, że Jake próbował zbliżyć się do Emily, co sprawiło, że czuła się nieswojo. Emily zapewniła mnie, że nic między nimi się nie wydarzyło, ale cała sytuacja sprawiła, że poczułem się niepewnie. Z jednej strony chciałem jej ufać, ale z drugiej strony obecność innej osoby, która próbowała się zaangażować, była dla mnie trudna do zniesienia. Czuliśmy, że za każdym razem, gdy zaczynamy odczuwać jakąś stabilność, pojawia się coś, co przypomina nam o kruchości naszego związku. Po poważnej rozmowie z Emily na temat Jake'a, oboje zgodziliśmy się, że powinna wyznaczyć mu wyraźne granice, aby uniknąć dalszych problemów. Pomimo naszej umowy nie mogłem jednak pozbyć się uczucia niepewności. Obecność kogoś z zewnątrz, kto wkraczał w naszą osobistą przestrzeń, sprawiała, że zastanawiałem się, czy naprawdę jesteśmy gotowi, by przezwyciężyć nasze wcześniejsze problemy. Zrozumieliśmy, że odbudowanie naszej relacji nie oznacza jedynie rozwiązywania naszych własnych konfliktów, ale również umiejętnego radzenia sobie z zewnętrznymi wpływami i skupiania się na naszym wzajemnym zaangażowaniu.
Sytuacja z Jake'iem uświadomiła nam, jak wiele wyzwań stoi przed nami oraz że potrzebujemy nieustannego wysiłku i komunikacji, aby nasz związek przetrwał. Rozwiązanie sprawy z Jake'iem pozwoliło nam na chwilę odetchnąć i skupić się na pracy nad naszą relacją. Kontynuowaliśmy terapię, która stała się dla nas ważną częścią naszej rutyny. Sesje pozwalały nam omawiać problemy w uporządkowany sposób, dzięki czemu lepiej rozumieliśmy siebie nawzajem. Praca nad naszym związkiem była trudna, ale z czasem zaczęliśmy dostrzegać realne postępy. Chcąc na chwilę odetchnąć od ciągłych rozmów o naszych problemach, zaplanowaliśmy krótki wypad na weekend do górskiej chaty. Mieliśmy nadzieję, że zmiana otoczenia pomoże nam na nowo odnaleźć prostą radość bycia razem. Wyjazd rozpoczął się obiecująco. Chata była przytulna, a okoliczna przyroda zachwycająca. Spędzaliśmy dni na spacerach po górach, wspólnym gotowaniu i cieszeniu się swoim towarzystwem bez codziennych stresów. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczuliśmy się jak zwykła para, próbująca cieszyć się chwilą spokoju. Niestety, druga połowa wyjazdu przyniosła napięcie. Podczas rozmowy o planach na przyszłość doszło między nami do drobnej sprzeczki, która szybko przerodziła się w poważną dyskusję na temat naszych oczekiwań. Ja chciałem rozmawiać o ważnych decyzjach życiowych i naszych długoterminowych celach, podczas gdy Emily uważała, że na takie tematy jest jeszcze za wcześnie. Z pozoru błaha kłótnia szybko eskalowała, gdy zaczęliśmy omawiać nasze priorytety i obawy dotyczące wspólnej przyszłości. Choć ten konflikt był trudny, stał się katalizatorem głębszych rozmów. Ostatecznie oboje przyznaliśmy, że jeśli chcemy, aby nasz związek miał szansę, musimy poradzić sobie z tymi różnicami i znaleźć wspólny grunt. Resztę wyjazdu spędziliśmy na szczerych rozmowach, próbując zrozumieć swoje wzajemne potrzeby i obawy. Gdy wracaliśmy do domu, mieliśmy poczucie, że choć przed nami długa droga, jesteśmy bardziej zdeterminowani, by pracować nad tym, co mamy. Po powrocie do codzienności staraliśmy się dalej wzmacniać nasz związek, budując na solidniejszych podstawach. Regularne sesje terapii nadal były dla nas ważnym elementem, a szczere rozmowy pomogły nam lepiej rozumieć własne emocje i wspólne cele. Stworzyliśmy także nowe rutyny, aby dbać o naszą więź. Wyznaczyliśmy wieczory na randki i co miesiąc planowaliśmy krótkie wyjazdy, by celebrować nasze wspólne chwile. Te drobne tradycje stały się dla nas przypomnieniem, dlaczego walczyliśmy o tę relację. Choć zaczęliśmy osiągać pewne sukcesy, życie nie przestało nas testować. Pewnego wieczoru, podczas spokojnej kolacji, Emily otrzymała telefon od przyjaciółki, która przekazała jej niepokojące wieści. Jake, ten sam kolega z pracy, który wcześniej próbował się do niej zbliżyć, rozpowiadał plotki o naszym związku w biurze. Według relacji przyjaciółki, Jake opowiadał współpracownikom, że Emily i ja przechodzimy przez poważne problemy, a on sam był dla niej wsparciem w trudnych chwilach. Plotki wyolbrzymiały szczegóły naszej prywatności i przedstawiały nasz związek w sposób daleki od rzeczywistości.
Byłem wściekły. Myśl, że Jake próbuje manipulować sytuacją i rozpowiadać kłamstwa o nas, była dla mnie nie do zniesienia. Czułem, że naruszył naszą prywatność i zaatakował postępy, które tak ciężko wypracowaliśmy. Razem z Emily długo zastanawialiśmy się, co powinniśmy zrobić. Chcieliśmy skonfrontować Jake'a, ale obawialiśmy się, że mogłoby to tylko zaostrzyć sytuację i wpłynąć na nasze kariery, zwłaszcza że pracowaliśmy w tej samej branży. Po namyśle zdecydowaliśmy się na bezpośrednie podejście. Emily skontaktowała się z Jake'iem i umówiła się z nim na rozmowę. Podczas spotkania zachowała spokój, ale stanowczo skonfrontowała go z tym, co usłyszała. Jake, zamiast przyznać się do błędu, bagatelizował swoje działania i zdawał się umniejszać wpływ swoich słów na naszą sytuację. Choć obiecał przestać rozpowiadać plotki, szkody już zostały wyrządzone. Sytuacja z Jake'iem pozostawiła nas niespokojnych i ostrożnych. Zrozumieliśmy, że choć próbowaliśmy zostawić przeszłość za sobą, zewnętrzne siły mogły nadal zakłócać nasz związek. Po rozmowie z Jake'iem postanowiliśmy razem z Emily skoncentrować się na sobie i unikać ludzi, którzy mogliby znowu zaszkodzić naszej relacji. Jednak plotki zaczęły krążyć po biurze, a ich efekty były bardziej dotkliwe, niż się spodziewaliśmy. Nasze życie zawodowe również zaczęło cierpieć. Zauważyłem, że moi koledzy zachowywali się inaczej, byli bardziej zdystansowani, czułem ich spojrzenia i szeptane rozmowy za plecami. Nie dało się ukryć, że plotki rzuciły cień na moją reputację w pracy, a napięcie rosło. Emily również zaczęła odczuwać skutki tych spekulacji. Jej relacje z kolegami były coraz bardziej napięte, a atmosfera w biurze przestała być komfortowa. Przygnębiające było widzieć, jak nasza prywatna sprawa wpływa na nasze zawodowe życie. Wspólnie podjęliśmy decyzję, aby wyjaśnić sytuację naszym przełożonym. Zorganizowaliśmy spotkania z naszymi bezpośrednimi szefami, aby przedstawić prawdziwą wersję wydarzeń i zapewnić, że nasze sprawy osobiste nie będą miały wpływu na naszą pracę. Nasi przełożeni okazali zrozumienie i wsparcie. Docenili naszą szczerość i zapewnili, że postarają się zapobiec dalszemu szerzeniu plotek. Mimo to wiedzieliśmy, że odbudowanie naszego wizerunku zawodowego zajmie trochę czasu. Na poziomie osobistym poczuliśmy w sobie siłę, by stawić czoła tej sytuacji wspólnie. Zamiast poddać się stresowi i frustracji, postanowiliśmy zbliżyć się do siebie. Te zewnętrzne trudności jeszcze bardziej umocniły naszą więź, a my zaczęliśmy szukać sposobów na oderwanie się od negatywności. Znaleźliśmy ukojenie w spędzaniu czasu razem, w małych przyjemnościach, które pozwalały nam zapomnieć o problemach. Organizowaliśmy wieczory filmowe, próbowaliśmy nowych przepisów kulinarnych, spędzaliśmy czas z przyjaciółmi, którzy wierzyli w nas i wspierali nas bez względu na wszystko. Choć sytuacja z Jake'em była ogromnym wyzwaniem, pokazała nam, jak silna może być nasza relacja. Przeszliśmy przez trudności wspólnie i wyciągnęliśmy z nich lekcje, które wzmocniły nasze zaangażowanie. Jednak gdy zaczęliśmy powoli odbudowywać nasze życie zawodowe i osobiste, los postanowił wystawić nas na kolejną próbę.
Pewnego wieczoru Emily, po długim dniu w pracy, otrzymała pilne wezwanie od działu H R. Była zdenerwowana, a ja natychmiast wyczułem, że to coś poważnego. Wróciła do domu późno, jej twarz była blada, a oczy pełne zmartwienia. Gdy zapytałem, co się stało, opowiedziała mi o oskarżeniu, jakie przeciwko niej wniósł Jake. Zarzucił jej niewłaściwe zachowanie i stworzenie nieprzyjaznej atmosfery w pracy. Choć oskarżenia były całkowicie bezpodstawne, H R musiał wszcząć formalne dochodzenie. Ta wiadomość spadła na nas jak grom z jasnego nieba. Myśl, że kariera Emily może być zagrożona przez fałszywe oskarżenia, była przerażająca. Wcześniej mierzyliśmy się tylko z plotkami, ale teraz staliśmy w obliczu oficjalnego śledztwa, które mogło mieć daleko idące konsekwencje. Natychmiast podjęliśmy kroki, aby chronić prawa Emily i zadbać o jasną strategię na czas dochodzenia. Zasięgnęliśmy porady prawnika, aby przygotować się na to, co mogło nas czekać. Proces dochodzenia był wyczerpujący. Emily musiała składać szczegółowe wyjaśnienia dotyczące swoich kontaktów z Jake'iem, a ja również byłem przygotowany na potencjalne skutki tej sytuacji. Dochodzenie przypominało publiczne obnażenie naszego życia prywatnego, a emocjonalny ciężar tej sytuacji był ogromny. W tym trudnym okresie byliśmy dla siebie największym wsparciem. Nasza relacja przeszła próbę, której wcześniej nie przewidzieliśmy, ale pozostała mocna. Dzień ogłoszenia decyzji H R nadszedł w końcu i przyniósł ze sobą falę napięcia i strachu. Emily i ja spędziliśmy tygodnie na przygotowaniach, ale mimo to czekanie było wyniszczające. Kiedy Emily wróciła z biura, na jej twarzy widniała mieszanina ulgi i zmęczenia. Udało się, powiedziała cicho, opadając na kanapę. H R nie znalazł dowodów na poparcie oskarżeń Jake'a i podjęli decyzję o ukaraniu jego, a nie mnie. Uczucie ulgi było ogromne, jakby zdjęto z naszych ramion potężny ciężar. Jake'owi nie udało się zniszczyć kariery Emily, a dochodzenie udowodniło jej niewinność. Choć to wydarzenie zakończyło się pozytywnie, zostawiło w nas głębokie emocjonalne rany. Trzymaliśmy się w objęciach, czując, jak napięcie i zmęczenie tygodni dochodzenia powoli nas opuszcza. To była trudna lekcja dla nas obojga, która pokazała, jak silne mamy wzajemne zaangażowanie i zdolność przetrwania. Po zakończeniu tego rozdziału postanowiliśmy wspólnie zająć się uzdrawianiem naszej relacji i emocji, które narosły wokół całej sprawy. Chcieliśmy spojrzeć na przyszłość z nową perspektywą i nadzieją, wyciągając lekcje z tego, co przeszliśmy. Rozważaliśmy wspólny wyjazd, aby oderwać się od codzienności i zregenerować się po wyczerpujących tygodniach. Wyruszyliśmy do małego nadmorskiego miasteczka, gdzie mogliśmy cieszyć się spokojem i naturalnym pięknem otoczenia. Wieczorami spacerowaliśmy brzegiem morza, rozmawiając o tym, co nas spotkało i jakie wnioski wynieśliśmy z tej podróży przez burzliwe wydarzenia ostatnich miesięcy. Zrozumiałam, jak ważne jest, by wspierać się nawzajem bez względu na wszystko, powiedziała Emily, patrząc na mnie z ciepłym uśmiechem. Przeszliśmy przez tak wiele, ale teraz bardziej doceniam naszą relację niż kiedykolwiek. Pokiwałem głową, odczuwając wdzięczność za to, co razem przeszliśmy.
Nauczyłem się, że zaufanie nie jest czymś, co można po prostu dać. Musimy je pielęgnować i o nie dbać. Odbudowaliśmy je od zera, ale dzięki temu zobaczyłem, jak silni możemy być, gdy walczymy o siebie nawzajem. Podczas tego wyjazdu rozmowy o przyszłości pokazały nam, że wzrastaliśmy razem i uświadomiły, że jesteśmy bardziej przygotowani na to, co przed nami. Nasz związek przetrwał próbę, a to, co nas spotkało, sprawiło, że staliśmy się bardziej wyrozumiali i bardziej zdeterminowani, by budować wspólne życie oparte na solidnych podstawach. Gdy wróciliśmy do domu, pełni nowego spokoju i wdzięczności, zaczęliśmy wytyczać jasne cele na przyszłość, dzieląc się swoimi marzeniami i planując kolejne kroki. Byliśmy gotowi, by stawić czoła kolejnym wyzwaniom, wiedząc, że cokolwiek przyniesie przyszłość, razem damy sobie radę.